Najpierw wyczytanych klas poproszę, żeby wystąpili gospodarze klas. I to będzie forma podziękowania dla każdej klasy, która uczestniczyła w festiwalu kolęd, a że wszystkie klasy uczestniczyły, to takie podziękowania otrzymają wszyscy i do tego jeszcze słodycze. Marta, schowaj te, Mar, Mar, ten, Martyna, schowaj te cukierki po, po, tych, po apelu. Jak zwykle piąta klasa ma problem.
Tak.
Szanowni Państwo, w kategorii klas młodszych i w kategorii klas starszych mamy zwycięzców Festiwalu Kolęd. Nagroda co roku jest taka sama. Zwycięskie klasy w czasie ferii zimowych jadą na basen. Wycieczkę fundujemy. Pokrywane są koszty przejazdu i koszty wstępu biletów. McDonalda każdy we własnym zakresie zalicza. I miło mi powiedzieć, że w kategorii klas młodszych, czyli klas zero trzy, pierwsze miejsce zdobyła klasa druga.
Zero.
Pierwsze miejsce zdobyła klasa piąta.
Piąta.